Muszę coś wam pokazać.
O nie?
Kurwa.
Idziemy i to już.
Nie.
Ty co najebany?
Nie.
Wcale.
No nie jest.
A skąd wiesz?
Bo jeszcze ci się nie dobiera do dupska.
Dzięki, Sans.
Spierdalaj pedale.
Mocne słowa jak na trupa.
Mocne słowa jak na kogoś, kto wygląda jak porażka ze Star Wars.
Bum i do domu.
Sklej pizdę.
No, tu się zgadzam z Krystianem. Jak przed chwilą uzgodniliśmy, ty nie masz prawa głosu.
Aha. To mój dom, skurwielu.
A kto go kupił?
No, moja matka.
Krystian, myślisz o tym samym co ja.
O Boże, nie rób tego.
Wrócę za jakieś 3 do 4 godzin.
Nawet nie próbuj. Co jest, kurwa? Zniknął.
A no tak. Zapomniałem, że ta kupa kości się teleportuje.
Co, kurwa, jak?
Nie wiem. No to mamy ze 3-4 godziny, tak jak powiedział.
Co w związku z tym?
Wypinaj dupę.
A nie został.